Cześć, obiecałam, że będą informacje na temat pisania raportu. Nie wszystko mogę wrzucić na stronę, dlatego trochę opowiem w skrócie dużym, ale postaram się, żebyście mieli tutaj z tego jakieś informacje, żeby te raporty, żeby to pisanie generalnie szło lepiej, bo idzie średnio. Na drugim poziomie macie do napisania listę bądź e-mail i druga forma to jest właśnie ten raport. I tak jak listy i e-maile idą ok, zazwyczaj, bo się pisało w szkole, czyli jest spoko, tak raporty idą średnio. Raporty idą średnio, ponieważ no, kiedyś się tego nie pisało tak często chyba, nie? Nie było takich zadań, a teraz są, więc po prostu no, trzeba się do tego przyzwyczaić, trochę sobie to popisać, wypróbować i tyle. Dobra. Raporty. Raport jest obecny na tym poziomie drugim, też jest na trzecim. Też jest na trzecim. Na drugim on jeszcze może być taki, no mogą być jakieś błędy, nie musi on też być taki bardzo rozbudowany, nie musi on też być taki bardzo zaawansowany, jeżeli chodzi o słownictwo, o struktury i tak dalej, bo jeszcze to nie jest do końca wyćwiczone na tym drugim poziomie, na trzecim już tak. Na trzecim wymagania są zdecydowanie większe, na drugim jeszcze są błędy dozwolone i inaczej się go ocenia, jest tak bardziej lightowo, nie? Dobra, o co chodzi z raportem? Raport przede wszystkim musi być do rzeczy. Tu nie ma miejsca na jakieś większe wywody, nie ma miejsca też na własne jakieś przemyślenia. To nie jest rozprawka, opowiadanie czy cokolwiek się pisało w szkole, tylko to jest tak naprawdę, to też trzeba poczuć, to jest pismo wewnętrzne. Jest pismo wewnętrzne, gdzie nikogo nie interesują nasze opinie tak do końca, tylko interesują fakty, czyli to, co się stało, to, co miało miejsce. I tyle. Dobra, są trzy typy raportów. Pierwszy to jest factual report, czyli to, co możecie dostać. Bardzo często jest raport z incydentu bądź ze zdarzenia. To mogło być jakieś zdarzenie, powiedzmy, w stołówce, czy gdzieś pojechaliśmy, coś tam się wydarzyło, kogoś pobili, coś tam ukradli i tak dalej. I teraz trzeba na ten temat napisać dowódcy raport, panu kapitanowi, czy tam majorowi. Trzeba przedstawić, co zaszło, co miało miejsce i tak dalej. I tu też fakty. Nie moje opinie, tylko fakty. Drugi typ assessment report, raport oceniający, czyli najczęściej był jakiś wyjazd, był wyjazd albo na jakąś strzelnicę, albo był wyjazd do innej sąsiedniej jednostki, albo na jakąś misję nawet był wyjazd i co tam robiliśmy. W sensie, co się działo, jaki był cel, jakie były efekty tego, że my tam byliśmy, efekty naszej pracy. To jest drugi typ raportu. Trzeci typ raportu, proposal report, czyli zawierający sugestie wasze, ewentualnie też oceny jakiejś sytuacji, co by się przydało, co jest potrzebne, co nie jest potrzebne i tak dalej. Raport ma mieć zawsze charakter stricte informacyjny, czyli znowu się będę powtarzać, nie ma tam miejsca na własne przemyślenia, tylko na informacje. Przekazujemy informacje, skupiamy się na tym, co się wydarzyło, Unikać swoich osobistych przemyśleń. Ewentualnie jest jedno miejsce, gdzie jakieś przemyślenia bądź opinie mogą się znaleźć. To jest ostatni paragraf, gdzie ewentualnie proszą jasno w poleceniu, żeby coś od siebie dodać. Wtedy tak, jak najbardziej dwa zdania max. W ogóle tutaj jest też tak, że każdy paragraf będzie zawierał 2-3 zdania, nie więcej, bo limit słów, który w raporcie obowiązuje, to jest 150 do 200. Czyli 2-3 zdania w każdym akapicie wystarczą nam. Nie potrzebujemy nic więcej tak naprawdę. Dobra, wstęp. Pierwsze zdanie jest zawsze zdaniem wstępu. <clears throat> To jest tutaj. Pokażę Wam taki swój jeden tutaj. Introduction i w introduction mamy zdanie wstępu. Zazwyczaj the aim of this report is to, the purpose of this report is to, coś tam. Czyli przechodzimy już do treści zadania. Każdy raport to jest oceniane, to jest kryterium oceny. Tutaj nasze mamy kryteria też. Organizacja pracy. Organizacja pracy w sensie, czy raport zawiera raz, dwa, trzy, cztery. Ja specjalnie tu przyniosłam, żeby Wam pokazać, jak ten tekst ma wyglądać ładnie. Cztery, raz, dwa, trzy, cztery. Cztery akapity. I tutaj do góry mamy zadanie. Trzy kropki, cztery akapity, podsumowanie. Albo wstęp też może być pierwszą kropką, dlatego mamy cztery. W każdym z tych punktów ta kropka została spełniona tutaj. I każdy ma widoczny nagłówek. Te nagłówki są ważne, nagłówki są punktowane, za to po prostu otrzymujecie punkty. Dobra, czyli mamy to. Wstęp jest. Każdy punkt do każdej kropki zadania opisuje. Opisuje językiem formalnym. Ma passive, czyli stronę bierną naszą, bezosobową bardzo często. Nie ma potrzeby tamtego I, I, I ciągle, dlatego stosujemy ten passive. Powinien się znaleźć w raporcie na poziomie drugim, a również na poziomie trzecim jeszcze więcej tak naprawdę. Na poziomie trzecim praktycznie powinno się pisać pasywem cały ten raport. Plus oczywiście czasy przeszłe, czasy teraźniejsze. Zazwyczaj jest tak, że w pierwszym punkcie będą używane czasy teraźniejsze, w drugim przeszłe, past simple, past continuous, jeżeli ktoś chce, może dać past perfect. W ostatnich gdzieś dwóch będą się pojawiały przyszłe, bo to są zazwyczaj jakieś zalecenia na przyszłość bądź sugestie na przyszłość, więc tak, w ostatnim punkcie może ten future, jakiś tam simple, continuous, whatever, może się znaleźć też. No.
Rzeczowe nagłówki mogą posiadać także podtytuły ewentualnie. Ważne jest to teraz, że w tym raporcie nie może być skróconych form, czyli nie może się pojawiać ani żadne don't, ani żadne doesn't, ani żadne isn't i tak dalej. Wszystko rozpisujemy w tej formie długiej, czyli do not, did not, has not i tak dalej. Zakazane, widzicie, nawet napisali zakazane. Zakazane są czasowniki frazalne, phrasal verbs typu get out, sit down, look after, take away, put off, get on with somebody, nie może być get on with somebody, w sensie dobrze się z kimś dogadywać. Piszemy I have good relations with this person, but not I get on with this person, this is not a good idea. I nawet mam tu napisane zakazane, także no, lepiej to wziąć pod uwagę. Nie stosujemy również żadnego słownictwa nieformalnego, żadnych zwrotów z typu see you, broń Boże. W ogóle generalnie to słownictwo powinno być bardziej wyszukane, także jeżeli czujecie, że znacie czasownik, który jest bardziej zaawansowany, to jak najbardziej unikać tych prostych słówek, które są niepotrzebne. Ostatni rozdział raportu będzie nam zawsze podsumowywał to, co zostało powiedziane w tych wcześniejszych. Wcześniejsze to jest realizacja zadania. Ostatni podsumowuje, stwierdza coś tam, ewentualnie daje jakąś poradę, dlatego te czasy przyszłe mogą tutaj występować. Sorry, jak się pogodowie jedzie. Dobra. Teraz tak, różne frazki, które tutaj przy tym raporcie są potrzebne. Ja to wrzucę też na grupę, żebyście mogli sobie poczytać. Niektórzy się tych fraz po prostu uczą na pamięć. Tego trochę jest. According to, in the words of, in general, on the whole, is recommended that. Bardzo często są też potrzebne, czy są potrzebne ogólnie, łączniki. Łączniki, słowa łączące typu on one hand, on the other hand, firstly, secondly, however, furthermore, although i tak dalej, i tak dalej. To też powinno być, bo to ładnie nam łączy wszystko w całość. Te frazy znajdziecie, ja je załączę, mogę je bezpiecznie tam dodać bez problemu. Tak, żebyście to chociaż mogli sobie przeczytać, jeżeli nie nauczycie na pamięć. Niektórzy się, tak jak powiedziałam, uczą się tego na pamięć, po prostu to piszą. No można, można. Co jest ważne tutaj też, jak to jest oceniane, bo to jest dla Was ważne, dlatego bardzo często te egzaminy niestety nie są zdane. Często się teraz widzi, że ktoś ma ze sprawności 3, 3, 3, powiedzmy 2+. No to już jest ładny, ładny poziom. Natomiast ma też 1 na przykład, czy 2. I z tego pisania, właśnie z tego pisania bardzo często jest to jakoś obniżone, zaniżone i ludzie tam tych ocen, które by chcieli, nie dostają. Dlaczego? Wiadomo, że jest próg 70%, to już jest <laughs> bardzo wysoki próg, to po pierwsze. Teraz tak, kryteria oceniania tego raportu, listu i wszystkiego są takie, że Bogactwo językowe. Za to dostajemy punkty. Bogactwo, zawsze mówię, jak najbardziej to słownictwo sobie poszukać, sprawdzić, nawet się nauczyć tych bardziej zaawansowanych słówek, tych bardziej zaawansowanych form, zwrotów. To jest bogactwo. Za to muszę dostać 7 punktów. Poprawność jest drugim kryterium. Chodzi o poprawność gramatyczną, chodzi o to, żeby był ten pasyw. Czasy się zgadzały, teraźniejsze, przeszłe i na koniec ewentualnie przyszłe, jeżeli jest taka potrzeba, jeżeli to się zgadza. Najczęstsze błędy to jest ta forma czasownika, nie? Że tak nie do końca pamiętamy, że jest na przykład write, wrote, written jest trzecią, czyli w całym pasywie powinno być written, a jest, no inaczej jest. Poprawność, dobra, poprawność, organizacja pracy, czyli za to nawet, że nie zachowamy tego, jak to ma wyglądać, jeżeli tego nie zachowamy, jak to ma wyglądać, no to już nie mamy na organizacji, już nam lecą punkty, bo to wygląda inaczej, albo nie tak, jak powinno, bo ktoś stwierdzi, że to jest nie tak, jak powinno. Czwarty punkt, czwarte kryterium, realizacja zadania, czyli czy zrobiłam wszystkie kropki? Są zazwyczaj 3 albo 4 kropki. No to zazwyczaj dostajecie punkty, no bo widzicie, co tam jest generalnie, więc po prostu piszecie to, co tam w zadaniu zadanie wymaga i jest ok. Więc realizacja zadania jest zazwyczaj dobrze oceniona. Najczęściej to 6 punktów pojawia się albo w bogactwie, albo w poprawności, bo czegoś brakuje. Bo czegoś zabrakło gdzieś po drodze i tam jest 6. Jak to jest oceniane, bo to jest tu najważniejsze, dlaczego ludzie tego egzaminu nie zdają. Ludzie tego egzaminu nie zdają, bo dostają w którejś z tych czterech kryteriów, jeszcze raz powiem, bogactwo, poprawność, organizacja pracy, realizacja zadania. Dostają 6. Zasada jest taka. Najniższa z otrzymanych, sorry, ocen, czyli gdziekolwiek dostałam 6, na przykład za bogactwo dostałam 7, poprawność dostałam 6, organizację dostałam 8, realizację zadania nawet dostałam 9. Gdziekolwiek mam 6, to to jest moja ocena końcowa. Najniższa z ocen otrzymanych za te cztery kryteria jest oceną końcową. Czyli jeżeli gdzieś jest 6, to jest po ptakach. W sensie egzamin jest po prostu niezdany. Albo jest zdany na to 1 plus, czy ten 2 plus. No i po prostu w tym momencie mamy za mało i stąd te oceny się biorą. Także jeszcze raz raport do rzeczy, bez opisów, bez własnych przemyśleń. To jest pismo wewnętrzne, formalne, pasyw, bez skrótów, bez czasowników frazowych. Podział jasny na akapity, z nagłówkami, zdaniem otwierającym oczywiście z wstępem. I Podsumowanie, które coś tam może sugerować, pilnować czasów, pilnować pasywu, unikać niepotrzebnych dodatków, żeby nie narobić sobie bałaganu. Limit jest 150-200 słów. W tym musimy się zawrzeć, nie może być nic więcej. No i pilnować realizacji zadania. Jak najwięcej słówek takich bardziej wyszukanych po prostu. Czy nawet jak macie wprowadzone już na drugim poziomie to słownictwo wojskowe, to jak najbardziej je też używać, bo za to będą po prostu punkty w bogactwie językowym. Jeżeli użyjecie stricte wojskowego słownictwa, to się będzie liczyło i to będzie się bardzo liczyło. Natomiast pilnować, żeby każda z tych kryteriów po prostu to 7 dostało. Jeżeli dostanie 7, to jest do przodu. Jeżeli dostanie jakakolwiek z tych kategorii 6, no, niestety. Dobra, macie pytania, macie komentarze? Bardzo poproszę to wszystko gdzieś tam zawrzeć. Ja Wam dziękuję. Wszystkiego dobrego.